Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. <clears throat> Dzisiaj kolejny odcinek zakupowy. Przyjrzymy się ofertom z takiego samochodu jak Mercedes klasy E w cenie do 20 tysięcy. Zobaczymy, co nam oferuje rynek, także zaczynajmy. W pierwszej kolejności co tutaj nam wychodzi? Wychodzi nam W211, czyli znany przedstawiciel E-klasy. Tutaj dosyć ładnie zachowany na pierwszy rzut oka. Czujniki parkowania przód, tył. Silnik 2.6 V6, 177 koni, z tego co pamiętam. Przebieg to trochę ponad 200 tysięcy, automat. Samochód fajnie, fajnie wyposażony. Silnik na pewno benzynowy. Jeżeli był serwisowany, na pewno jeszcze nam długo, długo będzie służył. Możemy zawsze zainstalować instalację gazową. Tutaj jak widzimy auto z 2003 roku, bez śladów rdzy w ogóle. Mercedes po wpadce powiedzmy z W210. Tutaj ten model jest naprawdę dobrze. Nawet auto, zobaczcie sobie, 16-letnie są praktycznie bez rdzy. Kolejne auto, dosyć ciekawy rodzynek, 91 rok. Model E280, silnik 2.8, 193 konie. Dosyć ciekawy egzemplarz ze względu na silnik, wyposażenie. Tutaj mamy, ciekawe czy tutaj jest klimatyzacja, <clears throat> jest szyberdach, podłokietnik, fotele welurowe. No powiem szczerze, że nie, klimatyzacji tutaj nie będzie. 211 tysięcy przebiegu, także jest to też fajne, fajne, <clears throat> fajne auto na klasyka. Dobra, następne. Lecimy. Kolejny Mercedes, tym razem silnik 1.8, kompresor, czyli ten silnik zastąpił silniki V6 właśnie w późniejszych.
latach. Oraz ten silnik właśnie ten co wcześniej był 2.6. Tutaj mamy ksenony, także czujniki parkowania przód, tył. Ciekawy kolor, taki cappuccino. Tutaj kierownica jest dosyć już bardziej jakby zużyta. Przebieg nie patrzyłem, ale zaraz zobaczymy jaki przebieg. Tutaj musimy zwrócić uwagę na rozrząd w tym silniku. 204 tysiące kilometrów. Kierownica zużyta trochę jak na ten przebieg, ale no, lećmy dalej. Zobaczmy sobie diesla, tym razem 3.0 V6, czyli CDI. Silnik, który był omawiany przeze mnie w poprzednich, niedawnych odcinku. Jego zalety, wady możecie sobie zobaczyć odcinek właśnie z tym silnikiem. Tutaj mamy kombi, chyba jedno z największych kombi na rynku w tamtym okresie, jak i nawet do tej pory. Pojemność bagażnika to około chyba 700 litrów, z tego co pamiętam. Też fajne wyposażenie. Zresztą Mercedesy w ogóle z tamtych lat miały to wyposażenie naprawdę zacne. Zresztą tu widzimy po liście wyposażenia, że jest ono naprawdę bogate. Dobra, lećmy dalej. Tutaj nam się pojawiają najwięcej oczywiście będzie aut W211, ale i W210. W210 jest najmniej, o dziwo pojawia się bardziej W124 poprzednik W210 niż może ze względu na korozję. Tutaj mamy kolejne W211 kombi, tym razem z bardzo oszczędnym silnikiem 2.2 CDI. Znany silnik, także omawiany przeze mnie. Tutaj mamy automatyczną skrzynię biegów, także nawigację dużą. Przebieg to niecałe 200 tysięcy, ale to wszystko wiadomo, przed zakupem warto sprawdzić. Tutaj ten silnik 2.2 CDI na pewno będzie najtańszy w obsłudze z diesli. Bardzo żywotny także silnik. Także warto, jeżeli ktoś szuka diesla, to z tym silnikiem na pewno się nie zawiedzie. Kolejne auto, tym razem silnik 3.2 i mocniejszy odpowiednik silnika 2.6, 224 konie mechaniczne. Tutaj wyposażenie już widzimy czujników, nie ma parkowania, nie ma ksenonów. Dziwne oznaczenie E350.
Nie, to takiego chyba w Stanach były oferowane te silniki. 168 tysięcy kilometrów. <clears throat> Cena niecałe 19,5 tysiąca. Dobra, lećmy dalej. Najwięcej będzie W211, to jest oczywiste, aczkolwiek o, pojawia nam się W210. Spodziewałem się, że W210 będzie więcej, ale z tego co widzę, to tutaj są same rodzynki. Tutaj dosyć ciekawy rodzynek z dwulitrowym silnikiem. Jeszcze model sprzed liftingu. W210 z Włoch, bez rdzy. Skrzynia manualna. Wersja także Klimatronic. Duży, obszerny, wygodny samochód z tym silnikiem, także dosyć bezawaryjny. Dodatkowo mały przebieg, 68 tysięcy kilometrów, także samochód także warty obejrzenia. <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Tutaj <clears throat> jest sporo silników z kompresorem w przypadku benzyniaków. Może zobaczmy sobie, tutaj jest dosyć mały przebieg diesla 161 tysięcy. Zobaczymy sobie wnętrze. Oryginalny przebieg sześciobiegowy. Aha, to będzie z manualną skrzynią, czyli też taki rodzynek jakby. Bo ogólnie W211 z manualną skrzynią to też jest bardzo mało na rynku. Tutaj mamy przedstawiciela właśnie takiego rozwiązania. Zazwyczaj większość tych aut ma automat. A tutaj mamy skrzynię manualną, sześciobiegową. No, wnętrze dosyć ładnie zachowane, kierownica, lewarek. Tutaj jedynie na podłokietniku widzę odciśnięte jakieś ręka najprawdopodobniej. No, ale to po tylu latach to ma 2003 rok. Już 16, 17 rok idzie. Dobra, lecimy dalej. Powoli zbliżamy się. Ja tutaj oczywiście ustawiłem przebieg do 250 tysięcy. Zwiększyłem trochę przebieg, bo ustawiając jeszcze mniejszy do 200, to tych aut naprawdę dosyć mało było. O, tutaj nam się pojawia ciekawy rodzynek. W124 z silnikiem 4.2 V8 ze Stanów.
Zobaczmy sobie, jak to auto. Aha, tutaj jest uszkodzone. Nie wiem, czemu mi się to pojawiło. Ja tam miałem zaznaczone, że uszkodzone nie. Dobra, mniejsza z tym. Lecimy dalej. O, ciekawy egzemplarz W210 z napędem na 4 koła, z silnikiem 324 Matic, czujniki parkowania przód, tył. Tutaj już widzimy na błotniku, tutaj na progach początki jakiejś korozji. Ale tak jak mówiłem, że W210 miało ogólnie problem błotniki, szczególnie progi tutaj mocowania sprężyn z przodu, także często się urywały. Ale wyposażenie tych aut na tamte czasy było naprawdę zacne. Wnętrze widać do tej pory, zobaczcie sobie, auto ma 20 lat i wnętrze praktycznie się nie zestarzało. Wykonane jest, zobaczcie sobie, elektryczne fotele z naprawdę dobrych materiałów. Te fotele, tapicerka, plastiki. Czuć jakość po prostu w tym samochodzie. Kto siedział, jeździł, mógł się o tym przekonać samodzielnie. No. Jeżeli ktoś ma możliwości, to naprawdę warto takim starym Mercedesem się przejechać, zobaczyć, jak kiedyś samochody się robiło, z jakich materiałów, jak to wszystko by wyglądało ładnie. Dzisiaj zazwyczaj króluje plastik niestety i to dosyć słabej jakości, także kupując auto musimy na to także zwrócić uwagę. I to by było na tyle właściwie w tym odcinku. No tych egzemplarzy z małym do 250 jest trochę na rynku, ale nie jest ich bardzo dużo. Ja myślę, że tutaj trzeba byłoby zwiększyć budżet, żeby powyżej 20 tysięcy, mniej więcej do 30, to tych egzemplarzy byłoby znacząco więcej, także w lepszym stanie. Także jeżeli ktoś szuka Mercedesa E-klasy, to warto czasami o kilka tysięcy zwiększyć budżet, kupić auto zadbane, z małym przebiegiem udokumentowanym, bezwypadkowe i cieszyć się po prostu wygodną jazdą. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia do następnego odcinka.